Dzień dobry, dzisiaj chciałem Wam przedstawić taką krótką, nie wiem czy krótką, ale w każdym razie relację z mojej kilkudniowej wycieczki w Gorcach. Plan był taki, żeby przejść z Ochotnicy przez Mraźnicę, poza szlakiem, na przełaj przez las, korzystając z dróg, których nie ma na mapie, właśnie na Mraźnicę, potem na Polany Gorcowskie, Gorc, zejść do rzek, zobaczyć, jak wygląda pole biwakowe na Trusiówce, stamtąd przez góry gdzieś się powłóczyć znowu w stronę Turbacza. No i tak miało to trwać jeszcze 2 dni. Jak to wyszło? No cóż, zobaczcie, zapraszam. Nagrywam to już po wycieczce, na końcu, bo chyba na początku zapomniałem cokolwiek powiedzieć, jakiegoś wstępu, no więc na zachętę właśnie taki krótki wstęp. No to jeszcze raz zapraszam. No i tak po krótkiej jeździe wylądowałem w Ochotnicy. Na przystanku Ochotnica Gorcowe. Miałem jechać dalej do Młynnego, ale jak się okazało, nagle i niespodziewanie, że autobus wjeżdża w tą dolinkę, jedzie w górę, no to po prostu podjechałem. No szkoda było tych parę kilometrów dreptać asfaltem w sąsiedniej dolinie. Także zmieniłem troszkę plany. Idę trochę inaczej niż początkowo miałem zamiar. No ale jest fajnie. Cała właśnie przygoda na tym polega, że jak się korzysta z takiej komunikacji publicznej, to można bardzo elastycznie modyfikować plany.
To się nazywa Ochotnica Gorcowe. Tą dolinką też zaczyna się szlak zielony na Lubań. O Jezu, co ja powiedziałem? Szlak na Lubań? Szlak na Gorc. No ale ja z tego szlaku nie będę korzystał. Podejdę sobie kawałek tym asfaltem, a potem pójdę w prawą stronę. Wyjdę sobie bez szlaku zupełnie przez lasy i polany na prawy stok. No i tam grzbietem później będę szedł w stronę Gorca na Mraźnicę. No tutaj trzeba będzie odbić w prawo. Podejście jest dosyć takie strome, ale drogą. Po boku płynie potoczek, tak sobie cicho szemra. Gdzieś nad głową słychać szum przelatujących samolotów, no ale to daleko. Generalnie to jest po prostu fajnie, spokojnie, taka cisza późnego lata, te zapachy, atmosfera, no po prostu coś pięknego. No a w dodatku powiem Wam tak, bardzo miło się wysiadło, bo na przystanku wypakowywałem się, przekładałem tam kamerkę, podchodzi do mnie pan, który tam zaraz mieszka i się zapytuje, a gdzież to, a dokąd, nie? A to ja pana podwiozę. No sobie myślę, o nie, no ja tam wolę po swojemu, bo ja zdjęcia robię, filmiki kręcę, w ogóle to poza szlakiem będę sobie szedł. No ale jakby pan chciał, no to nie ma problemu, mogę podwieźć, nie? No wiecie, sam się zadeklarował, no fantastycznie. Bardzo miły człowiek. No ale kawałek dalej zacząłem już tutaj podchodzić w górę i spotykam kolejnego. Znowu sobie chwilkę rozmawiamy. No i tak mi mówi, a na gdzie to? Na Gorc. Oj, to kawał drogi. No kawał. No dobra. Którędy? No to mówię, że mniej więcej tutaj właśnie chcę iść przez Strzelowskie. On to mówi, no to tą drogą niech pan idzie, tam tylko nie tam w lewo, tylko prosto. Jak pan pójdzie prosto, dojdzie pan na taką dużą polanę, to jest moja polana, to proszę przejść nią na przełaj. Potem się schodzi w drugą stronę i tam będzie młynieńska droga, nie? Czyli droga z Młynnego w stronę Gorca. Także spotykam bardzo życzliwych ludzi, fajnych, chętnych takich do pomocy, podpowiedzą gdzie iść, miło się porozmawia. Także no, początek wycieczki jest bardzo, bardzo fajny. W dolince jest cholerka, za przeproszeniem, parno. Jest bardzo ciepło, więc pot leci jak nie powiem z czego. Muszę po prostu założyć opaskę, bo już mi oczy zalewa. No i małe przypakowanko, kijki w ręce, no i w górę.
Droga prowadzi zboczami stromo wciętej dolinki, tam w dole szumi potoczek, podejście jest bardzo strome, ale w końcu się wypłaszcza. Tutaj mamy taką dolinkę, tak jakby dawne osuwisko, podmokła. Nawet tutaj jest jakieś odwodnienie. I droga wcina się w zbocza tejże dolinki, mija ją tak po prostu obchodząc dookoła i za chwilę z powrotem będzie się wspinała gdzieś w górę, w stronę szczytu Strzelowskiego. Pomimo że droga robi wrażenie wyharatanej spychaczem, to jest tutaj taka atmosfera ciszy, spokoju, w ogóle takiej jakby dzikości, tak jakbym szedł przez zupełnie bezludne tereny. No, droga niby jest, ale cała zarośnięta i taka widać, że nieużywana. Zbocza doliny są strome, pełne takiego dzikiego lasu, mieszanego bukowo-jodłowego, pełne powalonych drzew, starych liści zeszłorocznych. No i wrażenie takie po prostu, jakby to była jakaś stara puszcza. Mapa pokazuje, że jestem gdzieś między Szczylowską a Czerteżem i mógłbym to obchodzić tędy drogą w poziomie, drogą tą ledwo widoczną ścieżką. No albo pójść tutaj na przełaj i za jakieś 200 metrów wyjść na tą młyńską drogę, czy idącą z Młynnego w stronę Gorca. No to zaryzykuję i spróbuję się tymi krzakami tutaj jakoś przedzierać. No, wyczucie było dobre, bo po krótkiej chwili przedzierania się przez takie chaszcze wyszedłem na drogę. No i faktycznie okazuje się, że to jest droga z Młynnego, jak mówią miejscowi, młyńska droga. No i od razu otwiera mi się taka piękna panorama na Mogielnicę. To już Mogielice, to już jest Beskid Wyspowy, najwyższy szczyt Beskidu Wyspowego. A tu jak bardziej popatrzę w prawo, no to jest Beskid Sądecki, tam widać wieżę na Koziarzu. I dalej, dalej, dalej. No więc teraz już mogę iść spokojnie. Najbardziej taki mylny odcinek jest już za mną.
Zmrok zastał mnie szybciej niż się spodziewałem. Myślałem, że tak po 20 zacznie się robić ciemno. Natomiast po 19 było już dosyć ciemno, więc starałem się szybciutko rozłożyć swój obóz. No niestety nie miałem czasu na to, żeby pokazać zdjęć, jak to wygląda, czy jakoś filmować. Zrobi się rano dobre światło, no to Wam pokażę, jak to miejsce wygląda. No a na razie cóż, trzeba iść spać.